Zabezpieczenie lakieru najprostszą metodą jest położenie zwykłego wosku, który zabezpieczy nam lakier na miesiąc, dwa, może na tydzień, w zależności od użytkowania auta i od warunków atmosferycznych, w jakich auto będzie się zajmować. Natomiast jeśli chodzi o zabezpieczenie lakieru bardziej profesjonalne, robione przez firmy, no tutaj mamy pełne możliwości. W związku z tym jest to zabezpieczenie lakieru od roku nawet do 6 lat z gwarancją. W skład takiego zabezpieczenia lakieru wchodzi w niektórych przypadkach polerowanie całego auta, zdzieranie całej wierzchniej warstwy lakieru, czyli tak zwane matowienie samochodu, żeby pozbyć się wszelkiego rodzaju rysek, zadrapań lekkich, ubytków lakieru, które w tym momencie będą uzupełnione przez lakier i spolerowane z powrotem, żeby ten lakier wyglądał jak nowy. Na to kładzie się odpowiednią warstwę środków zabezpieczających. Są to środki, które utwardzają lakier i ten lakier wtedy jest odporny na wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia typu ptasie odchody, które są najgorszą zmorą wszystkich kierowców, jak również i sól, pyły różnego rodzaju z kominów. Przed takim zabezpieczeniem lakieru konieczne jest oczyszczenie tego lakieru. We własnym zakresie rzadko kto może sobie zrobić, gdyż trzeba samochód cały wyczyścić, oczyścić lakier z kawałków poprzylepianych do lakieru, tak jak kawałki klocków hamulcowych, które są na całym dole samochodu praktycznie od przednie, tylne drzwi, a nawet do tylnego zderzaka, nawet na tylnym błotniku zdarzają się opiłki z klocków hamulcowych. To wszystko trzeba oczyścić. Smołę, która się znajduje na samochodzie i też przed tą regeneracją lakieru to trzeba koniecznie zrobić. Jak również trzeba go wydezynfekować, czyli ten lakier musi być wyjałowiony i umyty dobrze środkami, które powodują to, że ta powierzchnia, którą później nałożymy, można zabezpieczyć od roku do 6 lat. Cena jest na inne zabezpieczenie na rok, a inna jest na 6 lat.